Cześć wszystkim, przede mną mam OPPO Ace2. A teraz pokażę Wam, jak zmienić nawigację z trzech wzorów na gesty w tym urządzeniu. Zacznijmy od otwarcia ustawień, a następnie musimy przewinąć na sam dół, aby znaleźć ustawienia systemowe. Teraz musimy stuknąć w nawigację systemową na górze. A tutaj mamy dwie opcje, więc mamy przyciski, a zanim ustawimy gesty, szybka uwaga. Tutaj możesz dostosować przycisk, na przykład możesz zmienić kolejność przycisków wstecz i resetu. Dobrze, aby ustawić gesty, musimy stuknąć w tę animację. Twoje urządzenie zapyta Cię, czy chcesz przejść przez samouczek. Oczywiście możesz to zrobić. Nie chcę. Za chwilę wyjaśnię również, jak korzystać z gestów. Więc tutaj mamy te trzy. Zamiast trzech przycisków mamy tę linię, która odpowiada za niektóre gesty. Możemy to ukryć, jeśli chcesz, a tutaj możesz dostosować gesty. Aby wrócić z poprzedniej strony, musisz przesunąć palec od boku do środka, a jeśli widzisz tę strzałkę, po prostu puść palec. Tak to działa, a ta sama sytuacja z prawej strony. Jeśli chcesz wrócić bezpośrednio do strony głównej, możesz przesunąć palec od dołu do środka urządzenia. Upewnij się, że twój gest jest szybki i krótki, coś w tym stylu. A jeśli chcesz otworzyć ostatnie aplikację, powtórz gest, czyli od dołu do środka, ale trzymaj palec gdzieś tutaj, tak. A po puszczeniu możesz zobaczyć ostatnie aplikacje. Dobrze, to wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film był pomocny, a jeśli tak, to proszę naciśnij przycisk subskrybuj i zostaw łapkę w górę.